Więc taka lepsza klaryfikacja na to, co chciałem powiedzieć. W demie... Nie, tutaj jest bardziej tak troszeczkę zrobione tak, że tak naprawdę te, te gratulacje są nagrane. I po prostu dali imię zwycięzcy tak, ponieważ to było nagrane oczywiście, ponieważ Quark nie mógł przepowiedzieć, kto by wygrał. Ale w demie to wideo Quarka było na żywo, ponieważ on sam wypowiedział ich imiona. Więc na pewno już wiecie, co Hydro Displacer robi, ponieważ widzicie go, widzicie go w akcji. Okej. Jakby co, coś czego ja w ogóle jeszcze nie powiedziałem. Ta woda, która jest na początku na, na tym, na tej planecie, to sobie do niej wskoczysz, przez parę sekund sobie popłyniesz i cię rekin zje. Efektywnie cię zabijając. Ale cóż, czas na sekcję, która mnie bardzo wnerwiała, kiedy grałem w tą grę za pierwszym razem. Dla mnie to był najtrudniejszy moment w całej grze, ponieważ ja byłem szajskim graczem, ale teraz ta sekcja jest pikuś. Więc musimy się streszczać, ponieważ się woda napełnia w tym pomieszczeniu. I jak woda się napełni na maksa, to się utopisz, ponieważ nie będziesz miał wystarczająco czasu, żeby dostać się do końca. Hmm. Szybko się tutaj dostałem, ponieważ zawsze woda z połowie tej drabiny już. To była najtrudniejsza sekcja według mnie, według mnie, ponieważ nigdy nie mogłem dopłynąć do końca. Ale teraz wszystko cacy. Mogę to, mogę to bez problemu przejść. I tak, panie i panowie, się dostaliśmy do kapitana Quarka, ponieważ ta wina nas zabiera na samą górę. Nie wiem, jak fani się tam dostają, ale okej. Cóż. Ten koleś nas nie przepuści, ponieważ on myśli, że jesteśmy paparazzi.
Oh, you see, my friend and I need to speak to the captain about a matter of galactic security.
You mean you and your walking camera? You Paparazzi make me sick. Now beat it!
But, sir, I'm sure the Captain Qwark will understand.
Więc o co tutaj będzie biegać, to po prostu trzeba tego kolesia przekupić.
Now, now, save it. I know how it is. You convince me to let you in, you snap a picture of the captain in his underpants, then
I chyba on będzie chciał za to cztery tysiące.
Underpants?
you sell a picture to the info tabloid for a million bolts!
You've got it all wrong.
Meanwhile, I'm stuck here making six bolts an hour, and I have to listen to a lecture from that cheapskate Quark. So you don't get in unless I get a kickback. In advance.
cztery tysiące i koleś wygląda na hardcora. Na są odgłosy, jakby był z tytanu zrobiony, ale cóż, trzeba mu zapłacić.
You see how it works? You grease the hinges, the door opens.
Więc w końcu znaleźliśmy kapitana Quarka.
Captain...
It's Ratchet and Clank, Captain. You know, from the...
I tutaj by był błąd w fabule, ponieważ gdybyście robili tą misję pierwszą, to ta pokazówka by nie miała sensu.
Oh, yes, yes, I know who you are. Yes, and thank the galaxy you found me. Huh? There's an awful plot being hatched to destroy our planet.
Ponieważ Quark chciał powiedzieć, że oni są z wyścigów, ale gdybyście
No.
Great.
tutaj poszli pierwsi, to wyścigów byście...
Does that mean we need a hoverboard in that?
My friends, you are all in grave danger, and I believe that together we can put a stop to this madness.
to byście wyścigu nigdy nie zrobili. Ale cóż, Quark wie o sytuacji z Drekiem, więc on nam chce pomóc.
Together? You mean you want our help?
On chce pomóc Ratcheta i Clanka.
Ratchet, I've been keeping an eye on you, and I've never seen anyone with such raw talent. You are a true hero in the making.
Really? You mean I could be famous?
Oh, absolutely. Oh, here, take this.
Więc ten infobot po prostu nam reklamuje kurs treningowy Quarka na jego planecie Umbris.
What makes one man toil in obscurity while another becomes a hero? Is it strength, compassion, determination, or just pure blind luck? Wise men through the ages have struggled with that very question, but Captain Qwark knows the secret.
Co jeszcze Quark powiedział na temat Ratcheta, że Ratchet może być prawdziwym bohaterem, ponieważ on ma talent.
That's why he's been able to defeat more despots, rescue more damsels in distress, and save more civilizations than any other hero in the galaxy.
Platformowy talent.
Now is your opportunity to see if you've got the stuff heroes are made of. This infobot contains coordinates to Qwark's secret base. Can you quickly conquer Qwark's killer cannonade of confounded contraptions? Can you quickly quunk? Can, can you Quarkly quick? Oh, just make your way through the defenses to the center of the base. Prove yourself, learn the secret, and earn your place in galactic history.
Ja już na pewno zauważyliście, że Quark ma gigantyczne ego, podobne do D S P.
Consult the instructions for attempting any exercise. Not responsible for defects memory.
Tak, ci, którzy nie wiedzą, kto to jest D S P, nie chcecie wiedzieć, kto to jest D S P.
Meet me at... Uh, meet me at my headquarters.
Hey, Captain Ratchet, what do you think?
We won't fail you, sir. We promise.
Więc Quarka znaleźliśmy i teraz idziemy na jego kurs treningowy. Ale najpierw polecimy do yy, Aridia, żebyśmy mogli dać tą nagrodę agentowi, ponieważ o nim nie zapomnimy.
Więc y, wycinam dopóki... Wycinam do momentu, kiedy się spotkamy z agentem. Już jestem?
Fantastic! You got it! Great work, kid.
So, are you gonna represent me?
You bet, kid.
Więc oczywiście agent ma nas tak naprawdę w dupie, ale nam da, nam da yy, ten
And as a signing bonus, I've got this.
Cool helmet.
gadżet.
That is a sonic summoner. It is used to attract sand mice.
Więc Sonic Summoner przyciąga piaskowe myszy, które nam będą pomagali, które nam będą pomagały w czasie bitwy przez jakiś krótki czas.
And it's all yours. <laughs> Well, I have to finalize the paperwork. I'll have my people call your people.
Do you have people?
The Sonic Summoner allows you to interact with the mysterious and intelligent sand mite species.
I to jest chyba jedyna część, gdzie yy, ci pokazują, mają taki filmik instrukcyjny, co ten, co, co, kiedy pokazują, co gadżet robi.
Despite their innocent appearance, sand mice are very effective and aggressive hunters. Simply equip the Sonic Summoner when you are near a sand mouse house, and a mouse will emerge to greet you. If the mouse likes you, it may offer a bit of high-caliber tactical.
Jakby co, spoiler, ja tego nie będę używał w ogóle, ponieważ nigdy nie potrzebowałem pomocy piaskowych myszy. Ale pokażę wam teraz. Po jakimś czasie on znika. W dwójce takie coś się stanie bronią, gdzie masz kurde syntetoidy. Ale cóż, panie i panowie, czas na następną planetę. Ostatnią planetę na dziś, Umbris. Ta misja w ogóle zakończa akt pierwszy. I się dużo wydarzy. Planeta Umbris. Nie wyłączę pokazówki lądowania, ponieważ nie chcę wyłączyć tej pokazówki, która zaraz będzie.
Welcome to my challenge course. Now is your chance to prove yourself strong and brave.
On po prostu reklamuje ten challenge course.
Conquer it, and you'll join in my fight against evil.
Haven't we done enough already?
What? I can't hear you.
I said, haven't we done?
Sorry, still having trouble. Tell me later.
Later? We might be dead by then!
What?
All right, Clank, let's get going.
Okej. Planeta Umbris. Planeta, która szczerze testuje gracza, żeby go...
Hi there, Fuzzball.
Bo takie przypomnienie, czy pamiętasz, jak gra się w tą grę dokładnie. Według mnie oczywiście.
I muzyka w tym poziomie jest strasznie dziwna, ponieważ co nie jest tak jak była zawsze w Ratchetie, taka elektryczna i potem odgłosy są dziwne, takie. Rekomenduję posłuchanie soundtracku, żebyście skumali o co kaman <laughs> z tym, co chciałem powiedzieć. Naprowadzane miny, które można łatwo rozwalić miotaczem płomieni. Ale ciekawe, jakby sobie Quark poradził. Więc ta planeta nawet jest wielgaśna. Jest jedna misja tutaj oczywiście, ale dużo się tutaj robi. Długi poziom, w sensie. Ale dużo śrubek tutaj jest. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. No i tutaj ten dziwny odgłos jest, którego nie mogę teraz usłyszeć, ponieważ, wiecie, rozwalam wszystko. Ale jakiś, jakiś tam głos jest, czyjś głos. Okej. W ogóle po czasie te, platform, te, te, te przyciski się wyłączą i trzeba będzie je od nowa włączyć. To można usłyszeć po dźwięku. I brak mi amunicji, a sklepiku tutaj nie ma drugiego. Jest drugi, ale pod koniec samego poziomu. A pod samym końcu poziomu. Na samym końcu poziomu jest sklepik, o. Szczerze, tak, jest mało sytuacji, gdzie potrzebujesz używać broń, ale cóż. Wow. O.
Nic się nie stało. I oleję te śrubki, ponieważ aż tyle hajsu to ja nie potrzebuję. Ponieważ po tej planecie będziemy kupowali bazukę i to będzie jeszcze wszystko, co będzie... Co, wszystko, co będzie ważne, jak chodzi o kupowanie broni. Będę, będzie trzeba kupować niektóre gadżety, ponieważ gra tego wymaga. Ale jak chodzi o kupowanie broni, to nie. Jesteśmy... Będziemy mieli dużo banku. Duży bank będziemy mieli. Ale cóż, technicznie już, już jesteśmy w środku tego budynku. Teraz czas na wodną sekcję. I ta drabina przypomina mi Snake Eater Metal Gear Solida trzy. Dużo mi Metal Gear Solida ta gra przypomina. Macie z tym problem? To są w ogóle rekiny, które cię będą zabijały, kiedy będziesz w wodzie. Więc tutaj masz szansę na wybicie ich. Że nie masz szansy, musisz ich wybić, ponieważ inaczej się zanurzysz i cię gnida zje. I szczerze, nawet ciężko jest wyskoczyć z wody potem, ponieważ oni potem włączają turbo. Rybie turbo, które jest bardzo szybkie. I sprawdzaj, czy wszystkich zabiłeś, ponieważ może być taka akcja, gdzie jeden śmieć na rogu może być i potem yy, jego rybim turbo cię pożera. O, nie musiałem wody zabierać, okej. Okay. Wody tutaj przywracać. Głupi ja. Dalej nie mogę zrozumieć, co ten głos mówi. Muszę chyba sobie czystego soundtracku posłuchać. Okej, wodę tutaj trzeba zabrać, ponieważ te kosmiczne rekiny by mnie z... Pff, zjadły żywcem. Jeden tutaj się dusi.
Aż mi go żal. Ułatwię twój ból. Albo pozbędę się twojego bólu. Tutaj nie ma rekinów, ale ponieważ za wysoka jest tutaj woda, to jakbyś swingshotował, to byś dotknął wody i wtedy byś dotknął wodę, byś puścił się od swingshota. Ostatnia sekcja z rekinami tutaj i potem koniec poziomu. No i boss. Boss i potem koniec poziomu. Jeszcze tylko trzy śrubki. I byśmy mieli piękne osiemnaście tysięcy. Czego ja tutaj nie lubię, to jest to, że trzeba, kurde... To nie, raczej się za to nie złapie. Znaczy to jest troszeczkę wyższe, tak, ale wygląda na to, jakby się mógł Ratchet złapać. Więc wodę zabieramy i jej nigdy już nie oddamy. Tak, są przypadki, gdzie możesz zabrać wodę, ale potem ta woda, nie wiem, znika pomiędzy planetami. Ale cóż, to jest praktycznie koniec kursu treningowego, albo challenge course Quarka. Nad tam stoi w tym w bardzo mrocznym pomieszczeniu. Hmm. Ciekawe, co tam na dole będziemy robili.
Well, well, you two continue to surprise me. Step into the ring of heroes, and I will finally give you what you deserve.
Więc musimy iść na pierścień bohaterów, żebyśmy mogli dostać coś, na co zasłużyliśmy.
Ratchet, this is no time for you to become cautious. We have reached our goal.
I don't know.
Mm, Ratchet jest podejrzany.
Something fishy going on.
Podejrzewa sytuację.
Listen to your little metal friend, Ratchet. Your destiny is mere steps away.
It's just something doesn't seem right.
This is it. Quark is going to help us stop Chairman Drek.
Why, thank you, Clank.
I okazuje się, że Quark pracuje dla Dreka. Czyli, że nas zdradza. I to była ta postać w cieniu, kiedy Drek zobaczył, że Ratchet opuszcza planetę.
Off of me, you idiot!
I love it when a plan comes together.
What do you mean?
What do you think he means, genius?
Więc tutaj się dowiadujemy, że on pracuje dla Dreka, ponieważ
He's not gonna help.
You catch on quick.
on jest... ponieważ Drek go sponsoruje.
Although there is one problem with your hypothesis. I'm not going to kill you.
I Quark nas nie zabije, tylko
You're not?
No, he is.
on!
But why?
But why? It's really not that difficult to decipher.
W ogóle jego szczęka, kurde, do jego ciała się włączy.
I'm the official spokesman for Drek's new planet. I can't have you two getting in the way of my comeback.
This isn't over, Quark.
No, but it will be soon.
Więc praktycznie Drek sponsoruje teraz Quarka i gdyby Quark ten zawiódł Dreka, to by spon- jego sponsorowanie by się skończyło i by nie miał hajsu. I oczywiście jego reputacja by się skończyła. Ale cóż, oto jest Blargian Snagglebeast. Coś, co było w reklamie ee, Quarka. I moi koledzy zrobili sobie taką głupią teorię, ponieważ gdy zobaczyli tą reklamę, gdzie Snagglebeast go pożera, miało, kiedy miał go pożreć, to moi koledzy myśleli, że tak naprawdę Quark, prawdziwy Quark nie żyje i tak naprawdę Quark, który jest w tej grze i w serii, jest klonem. I oni powiedzieli, ponieważ on ma inne oczy, ale film był czarno-biały, gdzie była ta reklama, wiecie, ta, ta sekcja, gdzie Snagglebeast go pożerał. Więc to była głupia teoria. Według mnie. Ale cóż, kiedy zabierzesz jedną sekcję, to wtedy on włączy barierę. I kiedy ma włączoną barierę, trzeba go na most wprowadzić, potem ten most się zapada i on traci kolejną sekcję. On ma też atak, który pozwala na zabieranie amunicji. I jakby co, Ratchet jest teraz bardzo wkurzony na Clanka e, z tego powodu, że Quarkik tak wrobił. Coś tu bardzo mało amunicji do blastera jest, co jest źle, ponieważ nie mam innej broni, która strzela prosto. Mam bomb glove, pełną amunicję, więc może to się przyda. A cóż, nic się aż takiego nie stanie. Jak zginę na tym bossie, to szczerze będę płakał. Ponieważ ja nigdy nie ginę na... Nie... O! Atak, który zabiera amunicję! No, bomby raz w czas się mogą przydać. Ale to jest ponieważ ten boss nie jest aż tak mobilny jak inni bossowie.
No i praktycznie już po bossie, tylko ten most i po nim. I jakby co, ta bariera jest pomarańczowa w oryginalnej wersji, nie wiem, czemu jest tutaj zielona. I ponieważ ten Snuggle Beast jest debilem, nigdy się nie nauczył od swojego pierwszego błędu. Ale cóż, to jest technicznie koniec aktu pierwszego. I się dowiedzieliśmy dużo rzeczy tutaj. Quark pracuje dla Dreka, Drek chce zniszczyć planety i teraz Ratchet i Clank się nie lubią.
I wonder what that infobot is for.
Maybe it can replace you.
Albo Ratchet nie lubi Clanka.
We're pinned down! We're pinned down! The ships are hammering our position from the air! That was a little too close.
Więc ten infobot nam mówi, że Drek atakuje kolejną planetę.
We need support now! Actually, I need support. My entire battalion went AWOL and left me to fight this war on my own.
I że cały batalion tego ziomka, yy, jego cały batalion uciekł.
If the enemy doesn't kill those guys, I will. I'm not gonna last much longer. Requesting immediate assistance. Over and out.
Those are Drek's ships destroying that planet. We must help that commando.
O.
Are you serious? That's it. I am out of here. Captain Quark is gonna be sorry he messed with me.
Więc Ratchet chce zemstę.
This is not about Captain Quark anymore. There are innocent lives being lost.
Yeah? Well, I'm done with this stupid hero stuff. I got my own agenda now.
Więc Ratchet chce iść za Quarkiem,
Ratchet, this is not like you.
What do you know about me?
ale Clank pójdzie z nami, pójdzie z nim, ponieważ prawie wszystkie statki
You spent this whole time looking for Quark. You don't know anything about me.
I know that you will do the right thing.
potrzebują ten e, specjalny Robotic Ignition System.
Well, right now the thing I want to do is find Quark.
Czyli, że bez Quarka on żadnego statku nie uruchomi.
How do you start this stupid thing?
Have you forgotten?
Bez Clanka, mam nadzieję, że nie powiedziałem bez Quarka, ponieważ to byłoby bardzo głupie.
Use the robotic ignition system. I will start the ship if you agree to help that commando.
So, blackmail is it? Fine. Just shut up and start the ship.
Więc y, Clank powiedział, że on mu włączy statek, kiedy polecimy do tej planety i uratujemy komando.
Not so soon.
Oh, <laughs> you're talking to me.
I'm not in the habit of talking to myself, you buffoon.
Chodzi mi o to, że wiecie, Clank włączy statek tylko wtedy, kiedy
Did you get rid of them?
Yes.
Ratchet pomoże temu żołnierzowi.
I had this plan. I thought...
Wiecie, o co chodzi.
You thought. You thought! I do the thinking around here, you snuggling idiot.
Więc Drek nie jest zadowolony tym, że Quark zawiódł e, swoją misję.
I simply needed you to eliminate those two nuisances before they could cause any real trouble. But now I you still want to be the highly paid spokesman for my planet?
Więc ma jeszcze jedną szansę.
Yeah?
Then the next time I send you to do a job, I want results! Now get out of my sight!
W ogóle szybko Quark się dostał na flotę Dreka. Ale przynajmniej Drek mu dał jeszcze jedną szansę. Ale cóż, to jest planeta Batalia.
At attention, you deserting maggots! The next time you soldiers try to go AWOL, I'll shoot you myself!
Look, I just want to...
Zip it, worm!
Więc musimy się tych bombowców pozbyć.
Orders! If you don't get to the turrets and knock those ships out of the sky, this whole planet's gonna be rubble!
I szczerze, ta gra mówi, że to jest bardzo wymagane, ale tak naprawdę zniszczenie tych bombowców jest opcjonalne
C B S.
He needs our help.
totalnie.
Yeah? Why don't you go help him? Into another trap? Well, go on. Go fight some evil.
At least I'm not a coward.
Whatever. As soon as I find Quark, I'm selling you for scrap.
Więc teraz prawie przez całą, przez cały drugi akt Ratchet będzie antagonistyczny dla Clanka. Ponieważ to wina Clanka, że Quark ich zdradził, ale cóż. W następnym... To, to wszystko jest na dziś. Mam nadzieję, że wam się Let's Play podoba. To jest PolskiGamer siedemnaście i ja was żegnam. Adios.